W parku miejskim zostało porwane dziecko. Dyżurny przydzielił patrol, jednak ani on, ani policjanci nie mają dokładnych informacji, bo ojciec dzwonił strasznie spanikowany. Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku jedziemy właśnie na zgłoszenie. Przypomnę wam jeszcze tylko o strzeleniu łapy w górę oraz o strzeleniu subika i zaczynamy, słuchajcie, odcinek, bo mamy grube zgłoszenie, ktoś został porwany. Nie mogę podjeżdżać na miejsce na sygnałach, żeby nie spłoszyć po prostu tego, tej osoby, która porwała tego przychodnia. W ogóle mamy bardzo mało informacji, także słuchajcie, naprawdę muszę tutaj e, ostrożnie zadziałać. Czekajcie, bo to jest gdzieś tutaj. Ja na razie wyłączam sygnały po to, żeby nie błyskały się, bo jednak to też na pewno widać i gdzieś to jest tutaj. Aha, bo to dopiero świadek tutaj jest. Dobra, to ja, słuchajcie, podjeżdżam na miejsce. siedemnaście do zero zero, jestem na miejscu, y, tutaj na parku, widzę jakąś osobę, idę porozmawiać, bo to jest ten przychodzień chyba.
zero zero do siedemnaście przyjął.
Ty, o piesek, nie podbiegaj do mnie. Był kiedyś odcinek, gdzie pies mnie zaatakował, także ja teraz naprawdę uwa- Au. To się coś wścieka na niego, dobra. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. Dzień dobry, proszę pana, e, Komenda Powiatowa Policji. Dostaliśmy wezwanie, że jakieś e, porwanie było. E, porwali mojego syna, dobra, e, gdzie i kiedy? Tutaj, dokładnie kilka minut temu, osoba odjechała w czarnym samochodzie i porwała mojego, e, mojego syna do środka. E, czy może pan mi dać e, imię i taki krótki opis e, pana syna? Patrzcie, jego syn ma sześć lat, nie? Był ubrany w jakieś rzeczy do tańczenia. Mamy też samochód, samochód to jest chyba G-Wagon z tego co widzę. Dobra, proszę udać się do domu, będziemy pana informowali, jeśli, e, jeśli znajdziemy pana syna. E, no, do widzenia. siedemnaście do zero zero poszukujemy czarnego samochodu, to jest Mercedes G-Wagon. Porwane zostało sześcioletnie dziecko ubrane w strój taki do tańczenia, mniej więcej tak opisał to ojciec. E, będziemy jeździli tutaj e, na sygnałach i poszukiwali e, tego samochodu. Przyślijcie jeszcze jakieś wsparcie, patrzcie, tu jest jakiś samochód.
zero zero przyjąłem, wysyłam jednostki na miejsce.
Ty! Proszę się zatrzymać. Słuchajcie, to jest taki samochód, ale wątpię, żeby od razu na nas wyjechał. Dobra, słuchajcie, podejdziemy, zobaczymy. Eee! Dobra, nie wiedział, co chcemy zrobić i dlatego odjechał. Słuchajcie, ale ja i tak będę uważał. Wezmę na wszelki wypadek pistolet. E, dzień dobry, proszę pana. Ale nie, zobaczcie, tutaj pusty jest samochód i bagażnik. Dobra, nieważne, przepraszamy. To wsiadaj do środka, jedziemy dalej. Już widzę, jedna jednostka tutaj jeździ.
zero zero do siedemnaście, helikopter jest na miejscu, będzie z góry przeszukiwał, poszukiwał samochodu.
E, przyjął, okej, słyszymy właśnie ten helikopter. Będziemy każdy samochód zatrzymywali tej marki i będziemy przeszukiwali go po prostu. Ja pierdzielę, widzowie, to nie jest łatwe zadanie, żeby na takich, kurde, alejkach znaleźć samochód. Tym bardziej, że on, wiecie, mógł do jakiegoś domu wjechać, cokolwiek. Choć chyba daleko nie odjechał, nie wiem.
siedemnaście tu zero zero, mamy samochód podobny do opisu, udajcie się na miejsce.
Dobra, mamy jakąś lokalizację. E, przyjąłem, udajemy się alarmowo. Dobra, to jest gdzieś tutaj, zjeżdżać, zjeżdżać mi z drogi. Nie zajeżdżać mi drogi, szybko. O, dobra, mam jakiś samochód i on przyspieszył. siedemnaście do zero zero rozpoczynam pościg za e, czarnym samochodem e, Wyróżnia się na tle innych samochodów. Na razie udajemy się w północną stronę miasta. Przyślijcie pilnie wsparcie na miejsce.
Ile osób znajduje się w samochodzie po- i podaj tablicę mi.
Nie jestem w stanie stwierdzić, czy były jakieś osoby w środku, zaraz zauważę. Tablicę też zaraz podam. Widzę, jakaś jednostka z przodu jest, może zajedzie mu drogę? Czy nie? O, prawie się w dół i wdupił się w jakiś inny pojazd, ty. Bo on stworzył już zagrożenie, zaraz będzie trzeba naprawdę... A, ci też stwarzają zagrożenie. Jeszcze musimy uważać, bo nie możemy pitować tego samochodu, bo w środku jest osoba, która została porwana i jeszcze jest do tego mała. Nie chcemy zrobić mu krzywdy, ale wiecie, no... Zobaczymy, zobaczymy. Najpierw to ja muszę w ogóle ustalić, ile osób jest w środku, a widzę, że ten samochód ma przyciemnione szyby, tak mi się wydaje. Kurde, naprawdę nie jestem w stanie zauważyć, czy są jakieś osoby w środku. Na razie niech wyjedzie na jakąś prostą ulicę, to będzie można jakąś kolczatkę rozłożyć, cokolwiek, bo tak to wiecie, trudno będzie nam sobie poradzić. O dobra, tu może zobaczę. Nie, słuchajcie, jest jedna osoba z tego co widzę. siedemnaście do zero zero, jedna osoba jest w środku, na razie nie widzę osoby porwanej.
Przyjąłem, spróbuję zorganizować kolczatkę.
Wiecie, co mnie jeszcze tutaj niepokoi? G-Wagon jest, w sensie ten Mercedes jest dobry do jeżdżenia na offroadzie i boję się, że wyjedzie na offroad, żeby nas gubić. I tu będzie już problem, żeby go wtedy złapać. Ale nie, dobra, chyba wjeżdża do miasta. Jak wjeżdża... O kurde, jak się wdupił. Jeśli zaraz się nie zatrzyma, będziemy musieli... O, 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 dobra! Chciałem powiedzieć, że będziemy używali broni. W sensie ostrzegawczo. Ej! On ma broń, on ma broń! siedemnaście do zero zero padły strzały. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Łapy do góry! Łapy do góry, łapy do góry, co tu się dzieje? Dobra, jeszcze zobaczę. Jest faktycznie jakaś osoba w środku. Zajmijcie się nią, zajmijcie się nią. Patrzcie, on miał karabin, on miał akacza przy sobie. Ja pierdzielę. siedemnaście do zero zero, pilnie karetka na miejsce. Osoba miała broń przy sobie, została postrzelona przez nas.
zero zero do siedemnastu, wysyłam karetkę na miejsce.
Raczej nie postrzelona, tylko zmasakrowana. Dobra, gdzie jest to dziecko? Czy wszystko z nim jest w porządku? Ty, patrzcie, że on... Co mu się stało tutaj? On się pyta, słuchajcie, kim ja jestem i że go boli brzuch. E, pokaż, weź koszulkę do góry, sprawdzę twój brzuch. E, nie wygląda to źle. E, zawieziemy cię do szpitala. Nie jest daleko stąd. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Wy się tutaj nim zajmijcie. E, jeśli będziecie jeszcze potrzebowali od nas wsparcie, to my zaraz podjedziemy, a teraz odwieziemy go szybko do szpitala, żeby nie, nie był, żeby nie trzeba było czekać. Dobra, dawaj, dawaj do środka. siedemnaście do zero zero, e, zgłaszam, że dziecko boli brzuch, odwiozę go do szpitala, tutaj jest niedaleko, karetka jest już na miejscu, e, inne patrole, które są na miejscu, zajmą się z tą sytuacją.
Przyjąłem.
Słuchajcie, z tego co wiem, raczej nie możemy przewozić pacjenta e, bez karetki. Nie, w sumie nie wiem, po prostu nie wiem, ale tak zrobimy, no tutaj gra nam każe. Możecie napisać, jak, jak to względem przepisów e, jest. Dobra, odwozimy go, idź tam do szpitala, zaraz ktoś się nim zajmie. siedemnaście do zero zero, podeślijcie mi do szpitala e, patrol e, jakiś, żeby zadzwonił po ojca i tam ustalił resztę faktów. My wracamy na miejsce.
Tu zero zero siedemnaście, zgłoście się.
siedemnaście, zgłaszam się.
Mamy wezwanie, udajcie się alarmowo do klubu, mamy bójkę na miejscu.
E, przyjąłem, udajemy się alarmowo na wskazany adres. No kurde, no jedź dalej, co mi drogę blokujesz, no. Straszne korki dzisiaj na mieście są, zobaczcie, co tu się dzieje. A klub jest już tutaj przed nami, tylko muszę jeszcze te skrzyżowanie przejechać bez wypadku. No tak, wjedź we mnie. Dobra, tutaj jakiś samochód stoi. Nie wiem, czy w ogóle tutaj można stawać, ale dobra, ja się zatrzymuję. siedemnaście do zero zero, jestem już na miejscu, yy, wchodzimy do klubu.
Przyjąłem.
Babka mi powiedziała, że oni się znajdują na górze i że jedna osoba, z która się z, z nich bije, to ten samochód stoi tej osoby tam na, na wejściu i że też musimy go odholować. Dobra, to my idziemy już na górę. Ty słyszę, słyszę, co tu się dzieje? Dobra, zatrzymaj się, nie uciekać, nie uciekać. Dobra, łap ich z tamtych z tyłu. Zatrzymać się, ej! Zatrzymać się, stój, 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 stój. Dobra, każdego, słuchajcie, biorę gazem pieprzowym, żeby na razie nam nie stwarzali zagrożenia. Te, bo oni uciekają. siedemnaście do zero zero potrzebuję wsparcia, cztery osoby uciekły.
Przyjąłem, wysyłam wsparcie.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się, no! Kurde, czekajcie, bo oni wszyscy pouciekali. Dobra, zaraz ustalimy po właścicielu auta. Partner mi powiedział, że kogoś złapał, więc ja idę od razu na górę. Aha, bo patrzcie, ten stoi poddany, on nie uciekał tutaj. Dobra, odwróć się, jesteś zatrzymany za y, bójkę. Trudno mi było w dwie osoby zatrzymać cztery osoby, które jeszcze uciekały dodatkowo, ale dobra, złapiemy na razie to, co się da złapać, a resztę się ustali na przesłuchaniach po prostu. Tu jeszcze jest jedna osoba złapana. Coś jeszcze tutaj jest? Nie, z tego co widzę tutaj nic nie ma. E, dobra, to na razie ich bierzemy. siedemnaście do zero zero. Zgłaszam, że dwie osoby złapaliśmy, dwie osoby uciekły, e, ale ustalimy po samochodzie tutaj, bo jedna osoba zostawiła samochód. I na razie ustalam fakty, co tutaj się stało. Odwołuję wsparcie.
Przyjąłem.
Dobra, słuchajcie, babka mi powiedziała, że po prostu oni się bili. Dwóch facetów biło się z dwoma facetami i ci, którzy tutaj są, to byli ci, którzy są w klubie. I przyjechało, przyleciało dwóch typów, którzy uciekli, ci tacy bardziej zbudowani, co tam widzieliście. I oni podjechali tym samochodem. Ale jak uciekali, to już zostawili ten samochód. Nie wiem, może byli naćpani albo coś. Te dwie osoby, które tutaj są, zostały zaatakowane, więc jakby to nie ich wina, że się bili, tak? Więc zaraz ich odkujemy. Tylko ja jeszcze na tą chwilę przeszukam po prostu ich, zobaczymy, bo może, może mają coś przy sobie. No, jedna osoba, widzę, miała torebkę przezroczystych kryształów. No jednak to był klub, także z tą babką wszystko w porządku, widzę, ma prawo jazdy zawieszone, ale tak to wszystko ok. I tutaj z tymi ludźmi też jest wszystko, wszystko ok, choć ktoś faktycznie był zatrzymany, zobaczcie, za, za, za dyskryminację wyznaniową. Przez ten przepis może kogoś po prostu zranił i tamta osoba chciała go odwdzięczyć mu się i może za to został zaatakowany. A ja jeszcze, słuchajcie, sprawdzę ten samochód, bo tak jak było mówione, należał do jednej z tych osób, które zaatakowały. W środku nic nie znalazłem, ale widzę, że ubezpieczenia nie ma. I widzę, że samochód należy do tej osoby, czyli tutaj jest lekkie tutaj takie zamieszanie, ponieważ tej osoby nie było na miejscu, nie kojarzę, żeby tutaj była, więc po prostu do niego należy ten pojazd, ale oni przyjechali nie swoim pojazdem. siedemnaście do zero zero, podeślijcie mi samochód, podeślijcie mi lawetę po samochód tutaj, jest to duży samochód, także będzie potrzebna silna laweta. No i potrzebuję jeszcze jednego, no to to tyle w sumie, dobra.
Neguję komunikat, na razie lawetę potrzebuję tylko.
zero zero do siedemnaście, wysyłam wam lawetę.
Jeśli chodzi o tych ludzi, słuchajcie tutaj, e, ja ich rozkuję, ale są na razie zatrzymani w celu e, przesłuchania. E, po prostu jednym, jednego my przewieziemy na komendę, drugiego przewiezie drugi patrol, przesłuchamy te wszystkie osoby, e, no i wtedy będziemy mogli ich wypuścić, bo, bo musimy na razie po prostu notatkę sporządzić i dlatego trzeba ich przesłuchać. siedemnaście do zero zero, samochód należał jeszcze do innej osoby i tym samochodem podjechały dwie osoby, które zaatakowały w klubie. Będzie trzeba wysłać jakiś patrol e, po właściciela tamtego pojazdu, żeby po prostu e, no, przesłuchać go.
Okej, wysyłam patrol y, po drugą osobę.
Wracam na komendę.
Wracajcie na komendę z y, dwoma zatrzymanymi.
Znaczy wiesz co, nie są oni zatrzymani, po prostu bierzemy ich na przesłuchanie. E, my jednego patrol, drugi patrol, drugą osobę.
A, okej, przyjąłem.
Trochę się tutaj zero zero nie zrozumieliśmy do końca, ale już wyprostowaliśmy. W ogóle już się noc zrobiła, mieliśmy bardzo dużo papierkowej roboty na komendzie. Partner, dawaj, dawaj, dawaj szybko. Jedziemy, słuchajcie, na zgłoszenie, ponieważ jakieś auto na autostradzie y, się zepsuło, czy i po prostu potrzebuje wsparcia tamta osoba. W sensie wsparcia, no po prostu asysty policji, tak? Także słuchajcie, wyjeżdżamy już tutaj z komendy. Najgorzej, że jest noc, że jest deszcz, więc kompletnie nic nie widać na autostradzie i może naprawdę dojść do wypadku. Dlatego tamten facet zadzwonił po policję, a nie po lawetę. Mam przynajmniej nadzieję, że jakkolwiek zabezpieczył miejsce tam, żeby było widać go. siedemnaście do zero zero jedziemy już do, do wypadku.
zero zero do siedemnaście, udajcie się szybko, duże zagrożenie.
Teraz możecie się przyjrzeć, jak ten samochód, jak te sygnały w ogóle podczas nocy wyglądają. No zjeżdżaj szybko tą lawetą. I zaraz wam też pokażę takie światła, które się włącza w nocy specjalne, jak się stoi tym pojazdem, żeby oświetlały. Jeśli chodzi o wypadek, to czy co ja mam z tym wypadkiem? Po prostu samochód się zepsuł na, na autostradzie. To jest gdzieś tutaj z tego, co widzę. Tylko nie wiem, czy po mojej stronie, czy po tej przeciwnej. I na razie kompletnie nic nie widzę. A, faktycznie, tutaj stanął. I on w ogóle tutaj miejsca nie zabezpieczył. Czekajcie, tak się ustawię tym wozem. Coś takiego zrobię. Włączę takie światło, żeby było widać e, cokolwiek. siedemnaście do zero zero jestem na miejscu, e, widzę tą osobę.
Przyjąłem.
Proszę pana, dlaczego pan nie, zabez- nie wyjął trójkąta, nie zabezpieczył w ogóle miejsca? W ogóle straż już jedzie z tego, co słyszę. E, dobrze, proszę pana, e, ja pana wezmę na razie do pojazdu, e, przejdziemy gdzieś na bok i ustalimy, bo to jest zbyt niebezpiecznie. Dobra, ja im będę oświetlał, coś może to pomoże. Macie tutaj pojazd, zajmijcie się nim. E, proszę pana, po pierwsze, poproszę od pana dowód tożsamości i proszę mi e, powiedzieć, co się stało. Oho, czujemy alkohol od niego. Partner, przygotuj alkomat. Proszę pana, powiem tak, dobrze, że pan zadzwonił po policję w takim przypadku. Szkoda, że pan nie zadzwonił na straż i bardzo szkoda, że pan nie, yy, ten, nie zabezpieczył w ogóle drogi, w sensie mógł pan postawić trójkąt albo cokolwiek, tak? E, I oczywiście powinien pan też stać, no nic nie widać w ogóle, e, powinien pan też stać w kamizelce odblaskowej, więc tutaj, proszę pana, będą mandaty za to wszystko. Jeszcze wykonam panu test na obecność e, Alkoholu w organizmie, ponieważ wyczuwamy od pana alkohol. Przekroczył, o kurde, przekroczył dawkę ponad dwukrotnie. Dobrze, proszę pana, to będzie mandat za to wszystko. Czy przyjmuje pan mandat? Widzę, że zadowolony nie jest, ale przyjął mandat. Także słuchajcie, wystawimy mu tutaj e, za mandaty za to wszystko. W ogóle jeszcze sprawdzimy, czy z nim i z pojazdem wszystko... A, nie mam teraz pojazdu. Dobra, trudno. W ogóle on nawet nie miał awaryjnych świateł włączonych, w sensie on nic z tym pojazdem nie zrobił. Spowodowanie zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym jako kierowca. Jazda pod wpływem alkoholu od zero przecinek dwa do zero przecinek pięć promila. I oczywiście oprócz tego jeszcze byłby mandat y, za brak, przy zatrzymaniu brak posiadania świateł y, awaryjnych oraz niezabezpieczenie miejsca, w sensie postawienie trójkąta. Tylko że takich mandatów tutaj, y, tutaj nie mamy. Dobrze, proszę pana. Y, to jest mandat dla pana, nie będziemy pana zatrzymywali, ponieważ y, no nie przekro... pięć i pół tysiąca złotych tylko za to, a dwa na cztery przepisy mu wystawiliśmy. Pomyślcie, ile to kasy. Z dziesięć tysięcy zapłaci za to. E, proszę pana, może pan już e, iść, ja pana nie będę zatrzymywał, ponieważ nie przekroczył pan zero przecinek pięć e, dawki alkoholu, wtedy bym pana musiał zatrzymać. E, tak, to jest pan wolny, pana pojazd e, będzie na parkingu policyjnym, proszę go później wziąć. E, no a dopiero pan chyba będzie mógł z tego, co pamiętam, wziąć, jak zapłaci pan mandaty. Tak mi się wydaje, ale nie wiem. Dobrze, proszę pana, do widzenia. O, wywaliło mi G T A, widzowie. Dobra, słuchajcie, dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie koniecznie subika. No i czekajcie, bo za dwa dni będzie super odcinek z polskiej policji. To na five M i słuchajcie, z wydziału, którego było, nie było dawno. Do następnego, siema, no i cześć.
I've been thinking about you. I've been thinking about. I've been thinking about you.